No cześć, siemanko, witajcie. Z tej strony Patryk. A dziś jesteśmy u królików. Tutaj nie ma królików, dlatego że jak widzicie, tutaj to jest. Tutaj poodkręcałem z przodu, wywaliłem gnój. To jeszcze schnie. To pojutrze już, nie, jutro chyba będę po południu. Będę już to wszystko robił. Muszę odkręcić wszystko i ładnie to zrobić. No. A dzisiaj podziewają samice, a to zaraz. Jest już ciemno. 16 jest. No tutaj jeszcze marcheweczka, bo karmiłem. Tutaj jest jedna samiczka. Tutaj jest druga. Muszę im doładować siana. Ile Wojtek ma siana? Nie patrzyłem. O, Wojtek zjadł. Dobra, tutaj jeszcze trochę tego zostało, ale tutaj chyba jak wszystko posprzątam ładnie, to tutaj przyjdzie Wojtek chyba. Tak, dobra. Co tutaj jeszcze? Chyba nic już. No. Bo było mokro wszystko było mokre, to więc nawet tego nie ruszałem. No, a teraz ładnie to wszystko wymiotę tą słomę, co została i to już tylko wygląda tak, że to jest mokre, a to jest już suche. Tylko jest taka barwa ciemna. Tu rękawiczki leżą. Dobra, ja idę teraz po siano jeszcze. A, jeszcze nie będę zamykał. Dobra, tutaj. A my idziemy. Kurde, rower. Zapomniałem rower. Kurde. Dobra. Ja mam tutaj siano. Dam im. I jeszcze tutaj też, bo nie będę jadł, bo dzisiaj nie dostają na noc nic. Tylko rano troszeczkę tak po garsteczce dostali, nie całej. Zostaje trochę teraz, tak. O, nawet się głaskać dają. O, kurde. Jakie samiczki, chodź. Chodź. Tamta jest taka ufniejsza, tato się boi. Tato tupie. Dobra, dawaj. Szybko lecę. Upchane. Teraz tutaj. I tak, dane. Wszędzie jeszcze tutaj po trochę dałem. A tutaj to jeszcze można. O, tam jest upchane. Kurde, tutaj zostało. Dobra. I jest dane. Tutaj i tutaj jeszcze trochę. I już nie ma worka. Na dwa karmienia jest worek. Tak, no, dobra. Gdyby wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Nara, trzymajcie się, cześć.